Odebrałem telefon, który na pierwszy rzut oka niczym się nie różnił.
Czyli rutyna.
Miałem osiemnaście lat i siedziałem na nocnej zmianie przy monitoringu alarmów.
Fałszywe zgłoszenia, koty, sprzątaczki.
Dokładnie, dziewięćdziesiąt dziewięć procent alarmów to przypadek.
A ten jeden procent?
Tego dnia wyskoczył alarm tłuczonego szkła w salonie telefonów.
To już brzmi poważniej.
Dzwonię, odbiera kobieta, mówi spokojnie, że wszystko jest w porządku.
I tu koniec historii?
Nie, pytam o hasło bezpieczeństwa.
I co dalej?
Ona znowu mówi, wszystko okej.
Bez hasła?
Dokładnie, pytam trzeci raz. Odpowiada, tak, dziękuję.
Jakby nie mogła powiedzieć więcej.
Właśnie wtedy coś mnie uderzyło.
Co zrobiłeś?
Rozłączyłem się i od razu zadzwoniłem na policję.
Na jakiej podstawie?
Powiedziałem, że dziwnie brzmiała i nie podała hasła.
Mocne.
Później przyszła informacja. Rabunek, pracownicy zamknięci na zapleczu.
O kurde.
Wpadli na gorącym uczynku i złapali ich wszystkich.
Czyli jedno niepodane hasło uratowało ludzi?
Tak, a ja trafiłem na ścianę jako bohater miesiąca.